Z Ewangelii według świętego Jana. Ja głoszę tak, jak mi nakazał Ojciec. Właśnie tak uczę. Oby każdy duchowny na świecie, od papieża przez biskupów, aż do kapłanów, diakonów, katechetów, i oby każdy człowiek wierzący mógł powiedzieć tak jak Jezus. Nie głoszę swojej nauki, swoich pomysłów, nie głoszę swojego punktu widzenia, nie głoszę swoich emocji, wrażeń, uczuć. Głoszę Ewangelię, głoszę tak, jak mnie nauczył Ojciec. Jeśli masz głosić to, co ty myślisz, jeśli masz głosić, jakie masz wrażenia i odczucia, to lepiej zamilknij, bo to nie ma mocy, nikogo nie uświęca, nikogo nie zbawia. Warto głosić tylko Ewangelię, tak jak uczył Ojciec, to, czego chciał Ojciec i nic więcej. Do zobaczenia jutro.